Starcem go już poznałem. Ale nic w nim było z tego, o którym Mickiewicz w baladach i romansach pisał: starzec i na lud zawoła, ufajcie memu szkiełku i oku, nic tu nie widzę dookoła. No nie zasłużył Śniadecki na takie słowa z ust wieszcza, nie zasłużył. Że rozumowi bardziej niż uczuciom wierzył, no to i szczęście dla wielu ludzi, prawda? A dla nauki polskiej zwłaszcza. A z romantyzmu żartował, że to gusła i zabobony dla postępu groźne. No, no to i oni za nim nie przepadali, prawda? <laughs>
W Polsce drugiej połowy osiemnastego i początków dziewiętnastego stulecia szczególnie znani byli bracia rodem z Żnina, Jan i Jędrzej Śniadeccy. Pierwszy z nich był matematykiem, astronomem, filozofem, profesorem Uniwersytetu w Wilnie. Drugi chemikiem, lekarzem, biologiem, filozofem i publicystą. Obydwaj bracia mają w Poznaniu ulicę swego imienia, w pobliżu terenów targowych. Jan Śniadecki zmarł dwudziestego pierwszego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku. Zakon templariuszy najczęściej kojarzony jest z otaczającą mnichów rycerzy tajemnicą i ponurymi okolicznościami likwidacji zgromadzenia przez króla Francji Filipa Pięknego w początkach czternastego wieku. Część zakonników jednak ocalała z pogromu i schroniła się w różnych państwach, także na ziemiach polskich. dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego roku książę wielkopolski Przemysł drugi wystawił w Pyzdrach przywilej nadający templariuszom znaczne tereny położone w pobliżu jeziora Drawskiego, Czaplinego oraz kilka wsi z dzisiejszego powiatu wałeckiego. August Cieszkowski, arystokrata, pisarz i filozof, osiadł w Wielkopolsce, w Wierzenicy. Zwolennik pracy organicznej, przywiązany do rodziny i wielce religijny, postanowił założyć szkołę rolniczą, która korespondowałaby z szkołą gospodarowania kierowaną w Turwi przez generała Dezyderego Chłapowskiego. Tak, dwudziestego pierwszego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku w Żabikowie koło Poznania została otwarta szkoła rolnicza imienia Haliny dla upamiętnienia zmarłej żony fundatora. Placówka długo nie przetrwała. Została zlikwidowana przez Niemców. Upamiętniają ją między innymi charakterystyczny pomnik siewcy, dłuta Marcina Rożka stojący w Żabikowie. Jego kopia znajduje się przed gmachem Uniwersytetu Przyrodniczego.
dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku do stolicy Wielkopolski przyjechał w towarzystwie małżonki Ignacy Paderewski. Witany był niezwykle serdecznie. Trzeba przypomnieć, że jego wcześniejsza wizyta stała się sygnałem do wybuchu powstania. Także on wraz z Romanem Dmowskim reprezentował Polskę na konferencji w Paryżu zakończonej podpisaniem traktatu wersalskiego, kończącego pierwszą wojnę światową. Paderewski był także orędownikiem stworzenia polsko-amerykańskiej eskadry lotniczej imienia Tadeusza Kościuszki, która w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku walczyła z bolszewikami. Gwara poznańska to przede wszystkim Stanisław Strugarek, czołowy bard Grodu nad Wartą z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Starsze i średnie pokolenie mieszkańców Poznania doskonale pamiętają niezrównane radiowe gawędy wuja Ceśka i liczne audycje, które wyszły spod pióra tej wyjątkowej postaci w kulturze stolicy Wielkopolski. Stanisław Strugarek zmarł dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku.